W dzisiejszym odcinku będziecie mieli okazję dowiedzieć się czegoś o nas. A dokładniej przeprowadzimy ze sobą wywiad. Będzie podzielony on na dwa odcinki. Najpierw ja przeprowadzę wywiad z Romkiem, a w następnym odcinku Romek przeprowadzi wywiad ze mną. Więc to zapraszamy, zaczynamy.
Jesteś gotowa na moje pytanie?
Ja jestem gotowa, ale wiesz, że ja zaczynam.
<laughs> No wiem.
A są takie straszne?
Bardzo.
Osobiste? <laughs>
<laughs>
Okej, no dobra. Pierwsze pytanie na rozgrzewkę.
Trochę się cykam. <laughs>
Jakbyś opisał siebie w trzech słowach?
Perfekcjonista, to na pewno.
Tak, jak coś robi, to zajmuje mu to tyle czasu, ale no wybaczam, bo ja też.
<laughs> No to perfekcjonista. Czekaj, jest optymista, jest yy, pesymista, a ten pośrodku? To to ja jestem ten po...
Realista.
realista. O, realista.
Tak.
Yy. <laughs> Czemu takie trudne pytanie <laughs> zadajesz?
<laughs> To pierwsze dopiero.
Już jestem załamany. <laughs> No dobra.
A co myślisz, że zapytam, jaki kolor lubisz?
Perfekcjonista, realista. A no walnięty to ja jestem, to ja <laughs> wiem, wiem, ja wiem, ja wiem.
Yy. <laughs>
No i co? No.
Pomocny bym powiedziała na przykład.
Pomocny?
Mhm.
Zależy dla kogo.
No, ja mówię z własnego doświadczenia.
Mm, okej. No to no w sumie może być pomocny.
No chyba, że masz jakieś trzy.
Nie, właśnie tak, nie wiem, ciężko mi, ale ciężko coś, coś takiego, wiesz, wybrać.
Trudne pytanie, wiem, że strasznie się ciężko o sobie mówi. Co faktycznie ciebie opisuje, no, rozumiem.
No, no, no tak, trzech. Ale pomocny, ja myślę, że opiekuńczy, coś w tym stylu, no to na pewno, tak, tak.
Tak, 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 tak. Czasami.
No.
Okej, to lecimy dalej. Boisz się bardziej? Nie no. Co daje ci największą motywację do działania?
Mm, ja sam. W sensie moje myśli po prostu. Czego, co chcę osiągnąć, co muszę zrobić i co, jak będzie wyglądało moje życie,
Jak już to zrobisz?
gdy zrobię to, co, to, co myślę. No, to, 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 to jest takim mocnym, ale w to bardzo dużo rzeczy wchodzi, w sensie ja nie myślę tylko i wyłącznie o sobie, o swoim życiu jak najbardziej, ale w moim życiu jesteś ty. Są też na chwilę obecną koty, no bo wiadomo, wie, wiecznie niestety, ale z nami nie będą, no ale e, oczywiście, oczywiście, że biorę ich pod uwagę.
<laughs> Sorry. Nie mów tak znowu.
No i ogólnie życie, jak, gdzie, co. Więc
Czyli wizualizujesz sobie cel, który chcesz osiągnąć i to cię motywuje, żeby wstać, robić i to osiągnąć.
Mm, też, no aczkolwiek motywacja to jest takie... Dyscyplina, później motywacja.
No najpierw przeważnie zaczyna się od takiej chwili motywacji, że o, chcę zrobić to i to, a później właśnie już nie ma motywacji i zostaje sama dyscyplina, myślę.
No zależy, ja, ja nie zawsze mam coś takiego, że ale bym kurde to zrobił, nie wiem, teraz na przykład no, pracuję nad czymś i nie mam coś takiego, że ale kurde będzie fajnie tak.
Mhm. Ale ten pomysł, ten pierwszy to było, że ale to będzie, wiesz, o to mi chodzi, nie?
Było, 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 tak, tak, tak.
Że sam pomysł o tym, że fajnie, gdybym zrobił to i to. To jest ta motywacja, a później już ta dyscyplina, że trzeba siadać i to robić.
No, tak. No ale później już trzeba się kontrolować, nie? Po prostu do tego dążyć, do tego, co, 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 co już jakby widzę cel, to idę, nie?
Tak, tak. Mhm, idę.
Więc tak.
Okej, fajnie. E, jakie miejsce na ziemi chciałbyś zobaczyć?
Pierwsze, co mi przychodzi, to Beachy Head, czy tam Beaches Head, nie wiem, jak to prawidłowo się mówi. To, co ci w sumie pokazywałem, tak, ten klif, no.
Mhm, ten klif taki to jest. Mhm.
Nie wiem, ja, ja, ja wiem, że są jeszcze miejsca inne, prawie że takie same, tylko wspomnienia wiążą się z uczuciami, które jakby czułeś.
Ten jakoś coś, coś... Mhm.
Jeżeli nic nie czułeś albo mało co odczułeś w momencie którymś tam, no to go nie pamiętasz.
Mhm.
Jeżeli to jest coś mocnego i to akurat było coś, coś mocnego, bo nie pamiętam, czy to był film, czy jakiś, nie wiem, przypadkowy filmik w necie, ja po prostu siedziałem i wow, za dzieciaka i mówię, kurde, nie no, tak, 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 dokładnie tak, no.
Wow. Muszę tam być. Takie dziecięce marzenie, tak. Mhm. To, to jest mocne. No ja pamiętam takie swoje właśnie, jak mogłam spełnić, to jest niesamowite uczucie.
Mm.
Tak.
No, więc tak.
Co wzbudza w tobie strach? Czy jest w ogóle coś takiego? Na pewno coś się znajdzie.
Co wzbudza strach? Mm, strach może niekoniecznie. Stres jak najbardziej to dość, no, dużo rzeczy. No, moment niespodziewanej odpowiedzialności może, to jest trochę stresujące, coś takiego nowego, albo po prostu jakaś sytuacja, do której nie byłeś gotów, a ona nie jest taka, no jest, jest coś poważniejszego, że tak powiem, tak to ujmę.
Mhm.
No to wtedy jest stresik, ale staram się szybko i dobrze mi to wychodzi, żeby się uspokoić. Ale tak strach, strach, no czasami nawet film cię wystraszy, nie?
Mhm.
Więc ten...
Ale na przykład właśnie jakieś zjawiska paranormalne albo masz coś takiego, że nieraz się zeschizujesz na jakimś punkcie, nie wiem, coś stuknie, puknie.
Mm.
Czy raczej podchodzisz z tego...
A to tak, to, ale to nawet mogą ci ludzie przestraszyć, w sensie, no nie wiem, czym się zajmujesz i ktoś nawet nie musi tego robić specjalnie, ale coś powie i już.
Tak, jasne. No. Tak. Albo ktoś na przykład w nocy wraca, <laughs> wstaje z łóżka po ciemku, jak wracasz z łazienki i nagle...
Weź. <laughs> Weź.
Totalnie myśleliśmy obydwoje, że dostaniemy zawału.
No, to było straszne. Naprawdę, to akurat było straszne.
<laughs> Okej, no to chyba to wiemy. Lecimy sobie z pytaniem piątym.
Mhm.
Wspomnę jeszcze, przygotowaliśmy po dziesięć pytań, więc każdy z nas dostaje dziesięć pytań, tak?
A u ciebie oni idą, jakby każde pytanie to wyższy poziom trudności, czy, <laughs> czy nie?
Nie wiem. <laughs> Nie chyba. No dobra, to teraz luźniutko.
<laughs> Mhm.
Jakby wyglądał twój idealny dzień? Opisz go. Jak sobie wyobrażasz taki, wiesz, idealny dzień?
Teraz czy później? To jest duża różnica.
To zależy już od ciebie.
Okej.
Jaki będzie idealny? Czy ten teraz, czy ten później? Zinterpretuj, zinterpretuj to jak chcesz.
<laughs> Okej, no to dam po prostu dwa przykłady. Pierwszy, powiedzmy, że on będzie teraz.
Na te możliwości.
Tak, na te możliwości i tak dalej. I to idealny też zależy. Ja teraz bardzo się staram nad tym, żeby moje dni były jak najbardziej produktywne, nie idealne.
Mhm.
Więc no, jeżeli to, co ja sobie ustalę, jakiś cel, że ja dzisiaj to zrobię, a to nie są jakieś takie proste rzeczy, jeżeli mi się uda to zrobić, no to to będzie bardzo fajny dzień.
Mhm.
A jeżeli chodzi o później, no to wiadomo, plaża, koktajlik, <laughs> jakiś tam...
<laughs> Bahamy.
Mm, no, niekoniecznie w sumie, mogą być to również i góry albo nie wiem.
Mm. No jakbyś miał tak wrzucić się teraz w, w wyobraźnię i, i opowiedzieć tak ten dzień, w sensie wstaję rano i na przykład, nie wiem, mm, piję kawę. No ja na przykład swój idealny każdy dzień zaczynam od kawy. Albo uwielbiam zapach kawy, jak ktoś tą kawę zrobi.
Mm.
Co możesz tak opowiedzieć?
Wstaję z łóżka i nie wstaję z łóżka.
A, budzę się i zostaję w łóżku i mogę spać cały dzień i jeść.
<laughs> Budzę się i zostaję w łóżku. Nie, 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 nie.
Nie, no to jest fajny dzień, no rzadko się zdarza. Ale,
Strata. Znaczy, dużo rzeczy można zrobić w ciągu dnia, aczkolwiek i tak czasu za mało. Nie, raczej,
ale nie mówiąc tu o pracy, no mówiąc o takim, wiesz.
no wiem, no to mówię, że budzę się, razem się budzimy, gdzieś na wakacjach, na wyjeździe, raczej za granicą, kawka, Idziemy, no, śniadanko, wiadomo.
No, jedzonko jest ważne.
Bardzo ważne. No i później na jakąś wycieczkę. Gdzieś coś zwiedzić, ale nie muzeum czy coś takiego, tylko jakieś takie krajobrazy i, i, i podobne rzeczy.
Mm. Ładne. Tak.
No więc spędzenie po prostu razem ten czas. Kolacja, jedzonko i jedzonko.
Jedzonko. <laughs> Jedzonko. <laughs>
<laughs> No. <laughs>
Podoba mi się ten pomysł już niedługo. Okej.
Jemy. <laughs>
<laughs> I śpimy i jemy.
Śpimy i jemy. No.
<laughs> Okej. E, no dobra. Gdybyś miał możliwość...
Uuu, tu...
<laughs>
Uuu, <laughs> zaczynasz, tak ci powiem.
Nie no. E, gdybyś mógł powiedzieć coś małemu sobie z przeszłości, to co byś mu powiedział? Co?
<laughs> Eee.
<laughs> Ciekawe, o czym pomyślałeś.
<laughs> Co bym powiedział? To ciekawe. Ale powiedziałbym po prostu, że musi przetrwać.
Mhm.
Musi, musi, musi przeżyć, tak.
Dasz radę.
Dasz radę? Będą nie do końca fajne rzeczy w twoim życiu, ale dasz radę. I będzie, będzie zarąbiście.
Gdyby ktoś mógł spełnić twoje jedno życzenie, to jako, jakie ono by było? Oczywiście, jeżeli chcesz powiedzieć.
Gdyby ktoś mógł spełnić moje jedno życzenie.
Jedno życzenie. Czego byś sobie życzył?
Ale...
Wszystko, co chcesz. <laughs>
<laughs> Ciekawe. Bo nie powiem, nie powiem kasa, pieniądze. Tak jak już kiedyś z tobą rozmawialiśmy, fajny jest ten
Droga do celu.
droga do celu, a nie samo spełnienie celu, bo dalej, co dalej?
Mhm.
No wiadomo, stawiasz sobie po prostu większy cel.
No tak, większe szczebelki, ale nie do końca
Okej. Tak, więc
trudne to jest, prawda?
ja nie wiem. Naprawdę nie wiem. Bo w sumie wszystko, do, do, do czego chcę dojść, to dojdę. Czerp, czerpię, jeżeli ktoś mi to da po prostu, to ja nie będę miał doświadczenia tej właśnie drogi, więc nawet jeżeli ja poproszę sobie o, nie wiem, miliard czegoś tam, euro załóżmy, i szybko je wydam, chociaż nie wydam, wiem, wiem co, wiem co zrobić z takimi pieniędzmi,
Mhm.
No ale jeżeli jednak je stracę, bo coś pójdzie nie tak, no to ja nie będę miał nic, co by mi pozwoliło na to, żeby to wszystko odzyskać albo znowu zarobić.
Mhm. Nie będziesz miał żadnego doświadczenia.
Więc o, doświadczenie. To, mo, to, to chyba, chyba to jest to. Doświadczenie.
Ciekawe.
No, bym poprosił o doświadczenie. Tak.
W jakiejś dziedzinie dla ciebie ważnej.
Tak, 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 tak.
Okej. No, fajne, ciekawe.
No, to jest, to jest...
To jest ciekawe bardzo.
No, mam, mam, mam teraz marzenie. Znaczy, ma, ma, nie, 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 marzy, nie marzenie, po prostu taka rzecz, którą poprosiłbym u kogoś.
<laughs> Ale słodkie to było. <laughs> Tak. Mhm.
Jeżeli on by mógł mi dać cokolwiek, no to doświadczenie.
Piękne, fajne.
Fajnie.
Fajne, no. <laughs>
<laughs> No.
Co jest twoją największą pasją? Zastanawiasz się?
Wiesz co, zastanawiam się, ponieważ pasja moja taka największa, która była, gdzieś zaniknęła trochę i dopiero teraz się odbudu- odbudowywuje znowu. Ale na chwilę obecną myślę, że i tak to gotowanie.
No, ja tak właśnie myślałam.
Bo wiadomo, biżuteria też jest fajna, ogólnie robienie, nie tylko biżuteria, robienie ogólnie rękoma cokolwiek.
Mhm.
No nie wiem, to jest, to jest mega fajne. Nawet jeżeli siedzę z botami, no to też, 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 też fajnie, bo, bo ja wiem, że to mi pomoże po prostu.
Też tak uważam. Mhm.
No ale jednak jak... No to jedzonko, nie?
No tak.
No jakby jedzonko, no wiadomo, jak się dobrze zje, no to w ogóle jest pięknie, <laughs> jest zarobiście, więc nie no, myślę, że gotowanie to by było to.
No wiadomo. Jest dobrze. <laughs> Mhm. Okej, to skąd się wzięło u ciebie zamiłowanie do gotowania?
Wszyscy w rodzinie gotują. Wszyscy. Nie ma, nie ma osoby w rodzinie, która by nie potrafiła gotować. I to czy wujkowi, czy to mama, czy to, no wiadomo, jak już jest żona jakby, no to z kobietami to jest troszkę inaczej, aczkolwiek w tych czasach to nie wiem.
Mhm. Różnie.
Nie wiem, myślę, że myślę, że różnie.
Różnie chyba.
No i w sumie pierwsza rzecz, którym, pierwsza rzecz, którą nauczyłem się robić, to były naleśniki. Tam tak, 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 no.
Ulubiona prawie, znaczy prawie, że z takich
No i tak, nie wiem, jak miałem tam z jedenaście lat, to chciałem swoją restaurację po prostu i, i tak jakoś do tego, do, do, do tego dążę drogą od kuchni, że tak powiem.
zostało. Mhm. No dobrze, więc ostatnie pytanie.
Mhm.
Gdybyś miał nieograniczony budżet na otwarcie swojej restauracji, to jaka ona by była?
Dobre pytanie. W sensie
Najlepsze na koniec.
ta, Nie zastanawiałem się ogólnie nad tym, ze względu takiego, że jakbym miał dużo kasy, bo to troszkę inne możliwości też na otwarcie jakiejś większej restauracji, bo bardziej chodzi o miejsce, wystrój.
Mhm.
No na pewno nie, nie byłoby wszystko w złocie.
Mhm.
Wszystko w takim złocie, złocie, nie, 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 absolutnie nie.
No. Nie, no to, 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 to ten.
To by było z klasą zrobione, to na pewno. Myślę, że raczej zrobiłbym tak, że to byłoby kilka restauracji, a nie jedna.
Mhm.
Jeżeli miałbym nieograniczony, nie, nieograniczony budżet, no to byłoby kilka restauracji, bo ciężko znaleźć dużą ilość osób do jednego zespołu, która i, i, i żeby ci ludzie między sobą współpracowali też fajnie.
Mhm. Żeby się dogadywali.
Tak, bo łatwiej znaleźć ekipę powiedzmy z dziesięciu osób, która będzie zarąbiście między sobą zbita i oni będą zgrani i w ogóle, niż znaleźć trzydzieści osób, czy tam, no powiedzmy, że te dwadzieścia osób, które będą tak samo zgrani jak ta ekipa.
Mhm. Mhm.
Więc bardziej bym, każda restauracja szłaby w jakość, nie ilość, bo z jakością teraz to się dzieje, co to jest straszne.
Mhm.
Więc szłaby w jakość. No i po prostu dla, dla ludzi. I nie każda na pewno z tych restauracji byłaby taka O M, że tak powiem.
Mhm.
Po prostu nawet z takim normalnym jedzeniem, jeżeli można to tak powie- powiedzieć, takim karczmianym, ale dobrym, w sensie wykonane dobrze, z głową, do, dobrej jakości składniki.
Mhm. Mhm. Czyli każda restaur... nie, wszystkie restauracje nie miałyby takiego samego menu.
Nie, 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 absolutnie.
Okej, a, tw- a twoja ulubiona jakby wyglądała?
<laughs> Moja ulubiona restauracja, minimalistyczny styl, to na pewno. Od wczoraj w sumie rozmyślam, czy to by było, tak jak ci mówiłem, że jest powiedzmy taki większy bar i w tym barze wszystko się kręci.
Mhm.
W sensie tam ludzie po prostu siedzą naokoło.
Kuchnia jest na środku, a ludzie siedzą dookoła. Mhm.
Tak, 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 tak. Albo zamknięta kuchnia, tylko że zamknięta w tym sensie, że bardziej szkłem. Ona by była widoczna, ale zamknięta.
Mhm. Widoczna?
Nikt by nie, nie miał tam dostępu, nikt by z nami nie mógł się komunikować, ale ludzie mogliby patrzeć na to.
Mhm. Mhm. Jak pracujecie?
Bo tak, bo to jest co innego, jak y, ludzie po prostu mogą sobie popatrzeć, albo jak faktycznie mogą z tobą pogadać, bo to czasami może gdzieś tam. To też zależy od y, kuchni, która była, no ale tak moja, moja, że tak powiem. No to myślę, że jednak bym tą pierwszą opcję bym wybrał, bo jednak rozmowa z gośćmi to jest bardzo ważne.
Mhm.
Ten No ten experience yy, rozmowy, no i też znajomości, nie?
No oczywiście.
Zawsze, zawsze coś takiego, że poznasz kogoś, jakichś fajnych ludzi i tak dalej, to się może fajnie rozwinąć, więc, więc tak, bardziej taką, taki ala, ala bar, no i dla gości live kitchen.
Mm.
To by było to.
Fajnie. Okej, super. Chcesz coś jeszcze dodać?
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, że z nami byłeś i zapraszamy Cię do następnego odcinka, który będzie już w nowy rok. E, Wtedy będziesz mógł dowiedzieć się czegoś o mnie. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Pa!
<laughs>
What does perfect even mean?